Cześć dziewczyny. Powiedzcie proszę, na jakim kierunku studiujecie?
Studiujemy razem na kierunku
Zarządzanie.
I dzisiaj mieliście zajęcia z jakiego przedmiotu?
Dzisiaj był język angielski i zarządzanie w jednostkach samorządu terytorialnego. Było bardzo sympatycznie, miło, dużo się dzisiaj nauczyłyśmy.
Dlaczego wybraliście same ten kierunek?
Z polecenia. Usłyszałam, że jedna koleżanka studiowała tutaj, bardzo polecała tą uczelnię, tą akademię i dlatego tutaj jesteśmy.
Tak, ja też się znalazłam z polecenia i nie żałuję.
Obserwowaliśmy stronę na Facebooku i się zainteresowaliśmy. Stwierdziliśmy, bardzo fajna uczelnia, czemu by nie?
A czy będziecie na imprezie integracyjnej 5 listopada?
Oczywiście, ostatnio też byłyśmy. <laughs> Jak najbardziej.
Jak najbardziej, dobra zabawa. Mam nadzieję, że się zobaczymy.
Będzie dobra zabawa, dobra muzyka.
Ale tego jesteśmy pewne, to oczekiwań nie
Mili ludzie.
Mili ludzi.
mamy, bo jesteśmy pewne, że będzie super.
Tak, na pewno.
To dziękuję bardzo, dziewczyny.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiamy.